You have a friend.
Masz przyjaciela.
You know your friend's behavior very well, and you know your friend's parent.
Znasz bardzo dobrze zachowanie swojego przyjaciela. Znasz rodzica swojego przyjaciela.
And one day, you see your friend has the exact same behavior as their parent.
I pewnego dnia widzisz, że twój przyjaciel zachowuje się zupełnie tak samo jak jego rodzic.
So you want to tell your friend, you're all excited, you say, hey, Bill, you're just like your father.
Więc chcesz powiedzieć swojemu przyjacielowi, jesteś cały podekscytowany, mówisz, hej Bill, jesteś zupełnie jak twój ojciec.
Back away from Bill.
A potem wycofujesz się od Billa, bo Bill będzie jak wyrzutnia rakietowa w stanie wojennym.
Bill's gonna go ballistic. Bill's gonna say, how can you compare me to my father?
Bill powie, jak możesz porównywać mnie z moim ojcem?
And be very upset.
I będzie bardzo zdenerwowany.
Most people laugh when they hear this story because they're very familiar with it.
Większość ludzi się śmieje, gdy słyszą tę historię, bo jest im znana z autopsji.
I say, what's the point? And the point is this.
Ja mówię, o co chodzi? A chodzi o to, każdy inny widzi, że Bill zachowuje się jak jego ojciec.
Everyone else can see that Bill behaves like his father. The only one who can't see it is Bill.
Jedynym, który tego nie widzi, jest sam Bill.
The reason is simple.
Powód jest prosty.
The reason he plays the program is because his subconscious program was downloaded from his father, so he knows how his father behaves.
Powodem jest to, że odgrywa program, ponieważ jego podświadomy program został pobrany od jego ojca, więc wie, jak zachowuje się jego ojciec.
But when Bill is thinking, his conscious mind lets go of the wheel, goes inside, but now the subconscious is going to drive the car, but that's his father's behavior.
Ale gdy Bill myśli, jego świadomy umysł puszcza kierownicę, wchodzi do środka, a teraz podświadomie będzie kierował autem. Lecz to jest zachowanie jego ojca, lecz Bill tego nie widzi.
But Bill can't see it. Why?
Czemu?
Because Bill is thinking.
Bo Bill się zastanawia.
So the issue about this is up to, and here's the unfortunate number, ninety-five percent of the day we are not running our life with our conscious creative mind.
Więc problem w tym, że... I tu nieszczęśliwa liczba, dziewięćdziesiąt pięć procent dnia, nie prowadzimy swojego życia naszym świadomym umysłem.
ninety-five percent of the day is the amount we think.
dziewięćdziesiąt pięć procent dnia jest częścią, przez jaką myślimy.
Therefore, ninety-five percent of the day is the amount of your life being controlled by the programs in the subconscious, most of which do not support any of your wishes and your desires.
I dlatego dziewięćdziesiąt pięć procent dnia jest częścią twojego życia kontrolowaną przez programy w podświadomości. Większość czego nie wspiera żadnego z twoich życzeń, ani twoich pragnień.
And this is why we struggle in life.
A to jest powodem, dla którego zmagamy się z życiem.
You say, I want to be successful, I want to be healthy.
Mówisz, chcę odnieść sukces, chcę być zdrowy, a potem dowiadujesz się, że nie odniosłeś sukcesu, ani nie jesteś zdrów.
And then you find out you're not successful and you're not healthy. And you say, no, but I want to be, and I want my creative mind to make me that way.
I mówisz, nie, ale chcę taki być i chcę, by mój twórczy umysł zrobił to w ten sposób.
And I go, but you're not using your creative mind.
A ja na to, ale nie używasz swojego twórczego umysłu, używasz programu, a to oznacza, że nie masz władzy nad swoim zachowaniem, gdy program działa.
You're using the program. And that means you have no power over the behavior when the program is running. So we become victims of whatever programs that we have.
Więc stajemy się ofiarami wszystkich posiadanych programów.
Now, the program may occur in the last part of pregnancy through the first seven years.
Program może zdarzyć się w ostatniej części ciąży przez pierwsze siedem lat.
So now there's an issue. You're gonna say, but Bruce, what, what are, what are my programs?
Więc teraz kwestią, którą poruszysz, będzie, ale Bruce, jakie są moje programy?
And I say, you have trouble because you can't tell me what program you got at zero.
A ja mówię, masz problem, bo nie potrafisz mi powiedzieć, jaki masz program w punkcie zero. Nie możesz mi powiedzieć, jaki masz program w wieku jednego roku, jaki masz w wieku dwóch lat.
You can't tell me what program you got at one year old. You can't tell me what program you got at two years old. So we were not conscious.
Więc nie byliśmy świadomi.
<laughs> So we didn't see the program.
Nie wiedzieliśmy o programie.
They were automatically being downloaded into the subconscious.
Były one automatycznie pobierane do podświadomości.
Well, if you want to take control of your life, the most important thing is to know what the program is.
Jeśli chcecie przyjąć kontrolę nad swoim życiem, najważniejszą rzeczą jest wiedzieć, jaki jest program.
So I'm gonna help very simply with a simple insight, and it's this.
Pomogę wam bardzo prosto tym prostym spostrzeżeniem.
Whatever you like comes into your life, it comes in because you have a program to let that in.
Zauważcie to, wszystko, co lubicie, co przychodzi do waszego życia, przychodzi, gdyż macie program umożliwiający mu wejście.
But here's the important thing.
Ale oto ważna rzecz.
Whatever you want or whatever you desire, and you have to work really hard at it to try to make it happen.
Czegokolwiek chcecie lub podążacie i musicie naprawdę ciężko na to pracować, aby postarać się, by to się stało.
You put a lot of effort into it.
Wkładacie dużo wysiłku w chcę, by to się stało, pracuję naprawdę ciężko.
I want this to happen. I'm working real hard. And I say, why, why are you working so hard to make that real?
Dlaczego pracujesz tak ciężko, by stało się to realne?
The answer it turns out is whatever you're trying hard to get and it's not happening is almost always because the program in the subconscious mind does not support that conclusion.
Odpowiedź, jaką dostarczacie, jest: cokolwiek bardzo usiłujesz osiągnąć i się nie ziszcza, dzieje się prawie zawsze dlatego, że program w podświadomości nie wspiera tej konkluzji.
So you're not struggling with the outside world, being a victim.
Więc nie zmagasz się ze światem zewnętrznym, będąc ofiarą.
I wanted to be healthy, I wanted to be successful, but the world didn't let me.
Chciałem być zdrów, chciałem odnieść sukces, lecz świat mi nie pozwolił.
That's what people think because they can't see their own behavior.
Oto co ludzie myślą, gdyż nie widzą własnego zachowania.
So they, they say, I want to be successful.
Mawiają więc, chcę odnieść sukces.
If it didn't work, it must be the outside is not helping me be successful.
Jeśli to nie wyszło, to świat zewnętrzny musi nie być mi pomocnym w odniesieniu sukcesu.
Oh, I'm a victim.
Ojejku, jestem ofiarą.
And I go, no, you haven't seen ninety-five percent of the day.
Nie. Nie widziałeś dziewięćdziesięciu pięciu procent dnia.
You sabotage yourself all day long.
Potrafiłbyś sabotować sobie cały dzień.
And then it turns out the issues with your life are not from the outside.
A potem okazuje się, że sprawy z twoim własnym życiem nie pochodzą z zewnątrz.
They're the invisible subconscious behaviors that you're playing that are getting in the way of what you really want.
Są one niewidocznymi zachowaniami, które odgrywasz, które stają na drodze ku temu, czego naprawdę chcesz.
So all of a sudden I say, look at your life.
Mówię, spójrz na swoje życie.
As I said, things you like that come into your life, they come in because you already have a program.
Jak powiedziałem, lubiane przez ciebie rzeczy wchodzące do twojego życia wchodzą tam, gdyż już masz program.
But the things that you want, desire, love to have, and have to work and struggle to get it, it's not the environment.
Lecz rzeczy, których chcesz, pożądasz, bardzo byś chciał mieć, musisz pracować i walczyć, by je zdobyć. To nie środowisko, nie jesteś ofiarą sił zewnętrznych.
You're not a victim of outside forces. It's only because of your own subconscious programming.
To tylko z powodu twojego własnego podświadomego programowania.
Well, does that mean you're gonna be a victim your whole life?
Czy oznacza to, że będziesz ofiarą całe swoje życie? Tu ważna konkluzja.
Well, here's the important conclusion. If you know where you're struggling, then you know where the problem is.
Jeżeli wiesz, gdzie się zmagasz, wtedy wiesz, gdzie leży problem. Chcę być zdrowy?
I want to be healthy.
Nie jestem.
I'm not. So then you don't have a belief in your own health.
Więc wtedy nie jesteście przekonani do własnego zdrowia.
So if you start to understand what the program is that's interfering, you can change the program.
Więc jeśli zaczniecie rozumieć, co stanowi problem, oto ingerencja. Możecie zmienić program.
Well, this becomes a problem for a very simple reason.
Staje się to problemem z bardzo prostej przyczyny.
I said the two minds have different functions.
Te dwa umysły mają różne funkcje, jak powiedziałem.
Conscious mind is creative, subconscious mind is habit, but I also said they learn in different ways.
Świadomy umysł jest twórczy, podświadomy odpowiada za zwyczaje. Powiedziałem także, że uczą się one na dwa różne sposoby.
The conscious mind, being creative, can learn in any number of ways.
Świadomy umysł, będąc twórczym, potrafi uczyć się na wszelkie sposoby.
Go to the flow seminar, read a self-help book, watch a video.
Iść na wykład flow, przeczytać poradnik, obejrzeć film.
You could even go, aha, I have a new idea.
Możesz nawet powiedzieć, aha, mam nowy pomysł.
And the conscious mind changes because it's creative.
I świadomy umysł zmienia się, bo jest twórczy. Zarejestruj się teraz za darmo i nigdy nie przegap żadnego filmu. Zostaw komentarz. Younity Poland.